Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami na temat Centrum Zniżek, czyli co tam się pojawiła za oferta od Allegro. Y, ogólnie rzecz biorąc, z biznesowego punktu widzenia jest to, co się wydarzyło, jest po prostu dla mnie bardzo fascynujące i mam po prostu takie rozkminy, bardzo dużo rozkmin i, i mam ogólnie ja jakieś zdanie na ten temat i chciałbym się tym zdaniem po prostu z Wami podzielić. No i chciałbym też, żebyście Wy wyrazili swoją opinię, co Wy o tym wszystkim myślicie. Czyli przechodzę do tematu dzisiejszego odcinka. Nowa zniżka Allegro, promuj albo giń. I to dosłownie, i to dosłownie. Sprawa ma się tak, że ta mega wyróżnienie pojawiło się w centrum zniżek. Wyróżnij przez trzydzieści dni bez opłaty stałej, czyli te dziewiętnaście złotych co dziesięć dni nie zostanie skasowane. I w moim przypadku pojawiło się do promowania osiemset czterdzieści cztery oferty i ja te wszystkie osiemset czterdzieści cztery oferty wyróżniłem. Czyli skorzystałem z tego wyróżnienia. Od razu praktycznie kliknąłem, no bo szybką analizę przeprowadziłem, wszystkie, szybkie statystyki gdzieś tam, znaczy inaczej, po prostu w głowie od razu yy, pomyślałem sobie, że po prostu trzeba to zrobić i koniec i kropka, no bo często analizuję sobie, jak wygląda algorytm Allegro i jestem przekonany, że w tym wypadku trzeba było to zrobić. I pracowałem troszeczkę fizycznie od wczoraj i tak sobie o tym myślałem i, i tak sobie wymyśliłem, że to jest po prostu piękne i znaczy piękne, z biznesowego punktu widzenia piękne, te, ten ruch, który wykonało Allegro, bo po pierwsze Allegro wprowadziło produktyzację. No i koniec końców okazało się, że tak naprawdę promowanie produktów nie jest do końca potrzebne, no bo po co promować, jak można po pierwsze podpiąć się pod promowaną aukcję, po drugie Allegro wyróżnia super ceną produkty, więc podejrzewam, że biorąc pod uwagę, że wchodzi produktyzacja, coraz więcej produktyzacji w coraz więcej kategorii to obejmuje, no i ilość wyróżnień tak naprawdę cały czas spadała, no bo po co wyróżniać, po co reklamować, po co ktoś ma się pod Ciebie podpiąć? Ja mam oferty, w których, nie wiem, dwieście, trzysta osób kupiło to i podpinają się pod moje oferty wszyscy. Chińczycy, nie Chińczycy, jakieś hurtownie, nie hurtownie, więc po co ja mam promować te oferty? No nie ma to w ogóle sensu. Dlatego Allegro po prostu się chyba zorientowało, że ta produ-, co ta produktyzacja za sobą niesie, że ludzie przestają pomalutku promować, dlatego wprowadzili to mega wyróżnienie. I teraz tak, ja jestem ogólnie bardzo ciekawy, jak zachowa się w tym wszystkim algorytm, no bo No bo ja wyróżniłem osiemset czterdzieści cztery oferty. I teraz jest pytanie, no bo pewnie dużo osób z mojej branży wyróżni te oferty. Potem minie trzydzieści dni, więc będziemy te oferty wyróżniali. Na przykład czy algorytm będzie jakoś weryfikował, ile tych ofert zostało odłączonych, wyłączonych, jak to wszystko wygląda, jakie aukcje będzie wyświetlał. No bo tak dla Allegro, po co Allegro miałoby teraz wyświetlać aukcje niepromowane? Nie ma to w ogóle sensu. Allegro podejrzewam, że w ogóle wyłączy, znaczy nie, że wyłączy, ale będzie gdzieś, no ja jako bym był właścicielem Allegro, no to bym aukcji, wiadomo, że są przepisy przepisami, to jest tylko moja opinia i gdzieś tam gdybanie. Jeżeli chcecie się wypowiedzieć, no to jak najbardziej tutaj mówcie. Po prostu jestem ciekawy tego, jak ten algorytm się zachowa, no bo dlaczego Allegro miałoby teraz w jakiś sposób promować inne oferty, jak wszystkie prawie, znaczy inaczej, bardzo, bardzo dużo tych ofert jest wyróżnionych, więc to mnie bardzo e, ciekawi. Ta oferta weszła też w bardzo ciekawym okresie, no bo tak naprawdę dwudziestego pierwszego chyba sierpnia i trwa miesiąc. I to jest czas, w którym wszystkie aukcje się pozycjonują już na święta. No bo wiadomo, pierwszego października już ludzie zaczynają myśleć o świętach. Listopad, no to już, to już jest po prostu ogień świąteczny. Już tak naprawdę pierwsze, pierwsze prezenty już zaczynają być, no i już ludzie po prostu we wrześniu kupują. I tak naprawdę teraz właśnie pozycjonują się aukcje, yy, pozycjonują się aukcje na święta. Ja w tamtym roku też uruchomiłem duże kampanie reklamowe, duże pokłady Allegro Ads, właśnie po to, żeby aukcje się fajnie wypozycjonowały na święta, bo potem one już będą tylko, tylko zarabiały już niewielkim kosztem. No i teraz właśnie, i dlatego podjąłem decyzję, że te osiemset czterdzieści cztery aukcje z automatu będę wyróżniał, no bo tak czy siak to w tamtym roku robiłem, no a w tym roku po prostu wydawało mi się, że muszę to zrobić. I teraz jest jeszcze kolejna rozkmina, a mianowicie, czy Allegro jest w stanie wprowadzić, waszym zdaniem, bo moim zdaniem jest w stanie to zrobić, czy Allegro jest w stanie wprowadzić, że sto procent ofert sprzedaży, znaczy sto procent, załóżmy dziewięćdziesiąt pięć procent uznajmy, będzie sprzedawane z tą prowizją podstawową plus z prowizją dodatkową. No sobie pomyślcie, czy, czy Allegro jest w stanie to zrobić. Oczywiście, że jest w stanie to zrobić, no bo wystarczy teraz, zobaczcie, wykonało taki ruch i teraz co się dzieje? I tutaj opiszę Wam na podstawie koloru, inaczej, na podstawie sznurka w kolorze żółtym. Sznurek w kolorze żółtym w moim przypadku sprzedaje się go bardzo mało, więc ja go nie promuję. I podejrzewam, i cała moja konkurencja, jak wpiszę, wpisałem sobie sznurek do makramy żółty, albo sznurek bawełniany, żółty, no to ta oferta, nikt jej nie promował, no bo nie było po co, no bo to po prostu mijało się z celem, tak? I teraz tutaj sobie to rozpisałem, że załóżmy pięć, pięciu sprzedawców wystawia ten sznurek w kolorze żółtym i nie promował go nikt, więc on cały czas się sprzedawał. Można było cenę sobie ustalić jakąś fajną, prowizja była piętnaście procent, można było to fajnie, pięknie policzyć, ładnie każdy gdzieś tam zarabiał i ładnie, pięknie się to toczyło. I teraz nagle wyobraźcie sobie sytuację, w której pięć osób dostaje wyróżnienie darmowe na ten produkt. I nie wyróżnia go nikt i teraz wyróżnia go pierwsza osoba, druga, trzecia, czwarta, a ja jestem tą piątą osobą i nie daję tego wyróżnienia. Podejmuję decyzję, że nie będę korzystał z promocji i nie będę wyróżniał. No to jeżeli klient wejdzie i wpisze sobie sznurek żółty i wyskoczy mu pierwsza oferta konkurencji, druga oferta konkurencji, trzecia oferta konkurencji, czwarta oferta konkurencji, no to po co on ma dalej przewijać, jak zobaczy, że te sznurki, powiedzmy, wszystkie są w cenie, nie wiem, dwadzieścia pięć złotych, dwadzieścia pięć złotych, wszystkie różne zdjęcia są, różne sznurki, różne firmy, no to po co on ma iść do tego, do tej piątej osoby? No nie ma to w ogóle, nie ma to w ogóle żadnego sensu, żeby on gdziekolwiek kupił od tej piątej osoby, więc ta piąta osoba tak naprawdę wydaje mi się, że jest zmuszona do tego, żeby po prostu aktywować tą promocję, tak? No bo jest zmuszona czy nie jest zmuszona? Dajcie znać, co Wy o tym myślicie. I wydaje mi się, że tak jak w przypadku osiemset czterdzieści, osiemset, osiemset czterdzieści cztery oferty, tak jak ja dostałem taką propozycję, no to wydaje mi się, że ja zostałem po prostu do tego zmuszony obligatoryjnie, że muszę to po prostu zrobić, tak? I, no i ja to zrobiłem, i bo chcę, żeby moje aukcje się wypozycjonowały na święta. Chcę sprzedawać gdzieś tam więcej, bo teraz pomyślmy sobie jeszcze, że wejdziemy w kategorię, nie wiem, sznurek do makramy naturalny, gdzie tego sznurka naturalnego jest bardzo, bardzo dużo, no to nie wyświetlicie się nawet teraz w top sześćdziesiąt, no bo wszystkie sześćdziesiąt ofert, które wyświetla się na stronie głównej, to w ogóle, w ogóle Was nie będzie. A co za y, kupujący będzie szedł na drugą, na trzecią, na czwartą stronę, na przykład kupując jeszcze tym bardziej przez y, urządzenie mobilne, czyli przez telefon. No nie ma to najmniejszego sensu, więc tak naprawdę nikt nie będzie, no to jest po prostu, nie wiem, no po prostu wydaje mi się, że zostałem do tego e, zmuszony, no i ja z tego skorzystałem. I teraz tak, oczywiście, że zostałem do tego zmuszony, moim zdaniem. Oczywiście, że skorzystałem z tej oferty. Oczywiście, że wyróżniłem wszystkie oferty, tylko że zrobiłem pewną rzecz i, i właśnie jestem ciekawy, jak zareaguje na to algorytm, a powinien zareagować Dobrze, bo wydaje mi się, że dam Allegro zarobić jeszcze więcej. Czyli mimo tego, że prowizja od sprzedaży e, podstawowej plus prowizja od sprzedaży wyróżnionej, plus ja postanowiłem, że dam Allegro jeszcze więcej pieniędzy. I chciałbym, żeby algorytm wziął to pod uwagę. osiemset czterdzieści cztery oferty wyróżniłem, a mam w moim, w, w moim tutaj na moim Allegro wystawione około tysiąc pięćset ofert. I przed wyróżnieniem zaznaczyłem te tysiąc pięćset ofert, czyli wszystkie oferty od góry do dołu po tysiąc było sortowanie, więc znaczy po tysiąc się wyświetlało, więc zaznaczyłem sobie tysiąc, wziąłem cena i zwiększ cenę o dziesięć procent. Czyli całą cenę, ca-, nie osiemset czterdzieści cztery produktów, tylko tysiąc pięćset produktów, zwiększyłem całą, no cenę po prostu zwiększyłem o dziesięć procent. Czyli mam Allegro, mam nadzieję, że Allegro da mi y, <laughs> gdzieś tam jeszcze na tym zarobić. Y, zobaczymy, no i wiecie, ja sobie testuję, bo ja na tym Allegro aż tak mocno mi nie zależy. Mogę być na Allegro, mogę nie być. Ja Allegro traktuję, mm, no można powiedzieć, że dwojako, nie? W sensie z jednej strony chcę tam być, a z drugiej strony nie chcę tam być. Więc tak aż do końca y, nie analizuję aż tak dokładnie moich cen i tego wszystkiego, aczkolwiek wydaje mi się, że przed tą promocją te wszystkie ceny miałem w bardzo dobry sposób u-, ułożone, bo wiedziałem, co chcę sprzedać, co chcę wyprzedać, co chcę, żeby mi się ruszyło, na czym mogę zyskać większy rabat. I teraz podnosząc to wszystko o dziesięć procent, no to, to tak naprawdę w tych moich cenach, można powiedzieć, nic się aż nie zmieniło. Do Allegro będę musiał zapłacić, y, kilka procent prowizji więcej, kilka procent, dużo procent, no ale koniec końców zobaczymy, jak to się wszystko, y, czy ta sprzedaż spadnie, czy wzrośnie. A jest też jeszcze, jeszcze jest też ciekawa e, rzecz, o której Wam opowiem. Mam znajomego, który dostał mm, do wyróżnienia tysiąc pięćset ofert i on ma zaplanowane wczasy. Czyli on na dwa tygodnie chce wyłączyć sprzedaż i po prostu na Allegro ustawić tam, nie wiem, przedsprzedaż czy coś takiego i on z tej oferty nie skorzysta. Wysyła bardzo dużo paczek, bardzo dużo ofert dostał promo-, do promowania i w ogóle z tego nie będzie korzystał i zobaczymy, jak to się na jego sprzedaży odbije. Także chciałbym Was w temacie zaprosić do dyskusji, no bo jest to, no jest to coś, jest to coś, coś ciekawego, jaką, jaką serwis ma tutaj władzę. Aczkolwiek koniec końców, koniec końców pamiętajcie o tym, jakie Allegro by było, jakie by nie było. Allegro po prostu dąży do tego, żeby koniec końców za to wszystko zapłacił klient. I koniec końców w ostatecznych rozrachunkach musi za to zapłacić klient, no bo Wy nie możecie na tym tracić, Wy nie możecie do interesu dokładać.
Wiadomo jest, że prowizja jest dzisiaj piętnaście procent, jutro może być dwadzieścia pięć procent w danej kategorii i za to wszystko po prostu musi zapłacić klient. No nie ma, nie ma wyjścia, więc wysyłać szybko, dbać o jakość sprzedaży, robić po prostu cały czas swoje ceny. Jak się prowizja zwiększa, załóżmy w danej kategorii dzisiaj jest prowizja dziesięć procent, jutro jest prowizja trzynaście procent, no to bierzecie Wasze wszystkie oferty i tą prowizję tam zamiast o trzy procent, no to zwiększacie cenę o pięć procent i zapominacie o temacie, dalej sprzedajecie. Oczywiście strategie są różne, aczkolwiek no mnie to zafascynowało i chciałbym, żebyście Wy tutaj coś w temacie napisali, co Wy o tym wszystkim myślicie i czy pomyśleliście sobie, o jak super, dostałem dużo wyróżnień, czy pomyśleliście sobie, o jak mnie Allegro trzyma w łapskach, e, czy pomyśleliście sobie, że macie to w dupie całkowicie, czy co sobie po prostu pomyśleliście, jak zobaczyliście tą ofertę.